Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Z tym, że czuję, że jeszcze rezerwy są duże. Dzisiaj było trochę, nie wchodziło mi to w próg, w sensie nie, energia była, energia była.
Tylko timing nie taki.
Tak, bananów było pojedzone, ale tak mi to spadało trochę. I tak w tym drugim jak mnie urwało, to się łoje! <laughs> Ale jeszcze tam złapałem sobie i coś ciut, ciut jeszcze tam uleciało. No i w miarę mnie tam spunktowali wreszcie, bo tak mnie w tym pierwszym, no tam, a tak mi odjechała ta narta.
Trochę gąsiora wyciągałeś, ale 127 metrów było to i tak imponujące jak na dzisiejsze możliwości tej skoczni.
Fajnie, tak. Coś tam frajdy z tego było. Także jestem zadowolony po prostu z dzisiejszej roboty. Zrobiłem dobrą robotę znowu dzisiaj. Wczoraj była fajna, a dzisiaj też jest fajna. No i jeszcze jutro i do kwietnia. <laughs>
Nie no, to wiesz, trzeba utrzymać teraz tę serię. Jutro tak w okolice pierwszej dziesiątki się przesunąć. Czekamy na tę dziesiątkę w tym sezonie.
No, wszyscy czekają, ja też, ale tak mówię, przede mną sporo roboty, pomalutku tak by gdzieś tam, mam nadzieję, nie będę popełniał tych błędów, co początkiem sezonu, tylko po prostu będę się trzymał swojego takiego fajnego przygotowania i takiego startowego, nie? No bo wiadomo, no, przygotowanie już było, także już jestem przygotowany dobrze. Także no, myślę, że to powinno to ruszyć, no zobaczymy.